Wielkie zmiany nadciągają do Mortal Kombat 1. Na ostatnim Kombatcaście oprócz przedstawienia Cyraxa i Sektora, prowadzący wspomnieli także o nadchodzących usprawnieniach w balansie gry. Na początku zaprezentowali gameplay Havika. Z materiału wynika, że otrzymał nowy atak z nadgłowy, atak niski oraz jego zamach ręką z pancerzem jest dużo szybszy. Lećmy dalej. Sub-Zero Cameo może teraz zamrozić główną postać, która gdy zostanie dotknięta, unieruchamia przeciwnika. Zyskał też opcję rzucenia swoim towarzyszem. Podobnie robił z klonem w Mortal Kombat X. Jax z kolei dostał nowy chwyt, który może wykorzystać do złapania wrogiego cameo i obicia mu twarzy. W materiale dostrzegalne również były zmodyfikowane ataki Tani, ale bez oficjalnej listy z nowościami ciężko stwierdzić, czy były to nerfy, czy też buffy. Jestem bardzo tym wszystkim podekscytowany i nie mogę się doczekać nadchodzącej aktualizacji Khaos Reigns. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu.